Witam wszystkie koziorożce na odczycie rocznym na 2026 rok. Najpierw sobie zobaczymy 12 domów astrologicznych, co w tym roku będzie się działo. Po kolei omówię Wam każdy, a później sobie zobaczymy, co w miłości, co w pracy i w finansach, a na koniec zobaczymy sobie radę. Przypominam, żeby obejrzeć sobie też inne znaki ze swojego kosmogramu, bo tam również możecie dostać jakieś informacje. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje odczytu prywatnego, to zapraszam na www.tarot.i.astrologia.pl. Dziękuję Wam za wszystkie kawki, za wszystkie udostępnienia. Jeżeli chcecie któregoś z moich e-booków, to również są na stronie. I lecimy z odczytem. Ok, jeszcze zobaczę, czy wszystko widać. Ok. A więc tak, zaczynając od pierwszego domu. Dom pierwszy mówi o tożsamości i o sposobie działania. I macie tutaj siódemkę mieczy, czyli wchodzicie w ten rok <clears throat> bardziej ostrożnie niż zwykle. Nie mówicie tutaj wszystkiego, nie obnosicie się ze swoimi planami i to, co macie zamiar zrobić. Będziecie tutaj planować po cichu pewne sprawy i nie odsłaniać wszystkich kart. To będzie, słuchajcie, rok taktyki. Dlatego, że Wy już wiecie, kto Was oszukiwał, ale też sami przestajecie się w końcu oszukiwać i sabotować. Zaczynacie być i działać uczciwie w końcu względem siebie. I już nie uciekacie od odpowiedzialności i macie taką czujkę w sobie właśnie na manipulacje, na kłamstwa i na inne historie, tak? Działacie tutaj bardzo strategicznie. Widzę tutaj, że bardzo sprytnie będziecie podchodzić do pewnych spraw w tym roku i zaczynacie niezależnie myśleć. Chronicie też siebie i swoich planów. Niektórzy z Was bardzo indywidualnie będą działać w tym roku. Dom drugi to mamy pieniądze i poczucie wartości. Mamy tutaj umiarkowanie, więc finanse w tym roku się ustabilizują właśnie przez Waszą równowagę. Nie przez skoki, nie przez skrajności, tylko właśnie utrzymywanie równowagi. To jest rok rozsądnego zarządzania pieniędzmi i właśnie unikania jakichś skrajności. Spokojny wzrost zamiast ryzyka. Dom trzeci to mamy komunikacja, umowy i decyzje. I mamy asa monet, więc super, bo będą jakieś nowe, konkretne propozycje. To może być nowa umowa, nowy kurs, nowy projekt, podpisanie jakiegoś dokumentu.
Realna szansa, nie tylko teoria, więc warto czytać wszystko dokładnie, co podpisujecie. Nawet jeżeli coś wygląda bardzo obiecująco. Komunikujcie się tak, żebyście wy na tym wszystkim wyszli stabilnie, bo jest tutaj szansa jakiegoś fundamentu, tylko trzeba tutaj podejść, wiecie, tak przyziemnie, rozsądnie, nie z pozycji marzeń, wizji, tylko właśnie tutaj muszą być, słuchajcie, konkrety. Więc coś trwałego tutaj się buduje, ale ważne, żeby też dobrze się komunikować z ludźmi, żeby nie mówić półśrodkami i tak dalej, tylko jak już coś ustalacie, to żeby to właśnie było bardzo takie, wiecie, realne, przyziemne, czyli konkrety. Podpisuj umowę taką i taką, ale ma być w tej umowie wpisane to, to i tamto, tak? Natomiast jest tutaj szansa na coś nowego, jest tutaj szansa na naprawdę decyzje, które przyniosą Wam długofalowe korzyści. Kolejny dom to mamy dom czwarty, dom, rodzina, fundamenty i macie tutaj dwójkę kielichów, więc cudowna karta, jak na ten dom. Tutaj jest pojednanie, jakaś zgoda, albo po prostu budowanie w końcu harmonii w domu. Wasze relacje rodzinne mogą się naprawdę bardzo poprawić albo po prostu wejść w nową jakość. To jest dom współpracy, ale też ta karta mówi o tym, że w końcu będziecie czuli się w domu, tak jakby to była wasza ekipa, dosłownie, wasze bratnie dusze, ludzie, którzy was rozumieją, ludzie, którzy was wspierają, gdzie w domu jest wzajemność, jest właśnie równowaga emocjonalna, takie prawdziwe połączenie, partnerska relacja, w związku miłosnym bardzo mocna emocjonalna taka chemia między wami, ale też przede wszystkim, słuchajcie, szacunek i do partnera, i w rodzinie. Więc bardzo mocno tutaj będziecie tego pilnować, dlatego że zrywacie w końcu więzi z tymi osobami i te relacje, które was nie karmią, tam gdzie właśnie była zaburzona harmonia. Wy będziecie się skupiać na tym, żebyście się po prostu czuli w domu jak w domu, dosłownie. I wasze fundamenty mają się właśnie opierać na wzajemności, na szacunku, na wsparciu, na rozmowie i na takim właśnie równym traktowaniu. Dom piąty to mamy miłość, pasja i kreatywność. I mamy tutaj dwójkę buław. Więc w miłości może pojawić się, słuchajcie, wybór. Możliwe będą dwie opcje, dwie osoby albo po prostu decyzja o kierunku relacji. I to nie będzie jakiś spontaniczny romans, tylko właśnie kalkulacja przyszłości. Jeżeli jesteście w trwałych relacjach, to możecie się zastanawiać, co dalej. Zamieszkajmy razem, weźmy ślub, wybudujmy razem dom. Jakby kolejny taki stabilny krok. Tylko tutaj będzie w fazie takiego, wiecie, na razie planowania, ale to będą świadome wybory. Macie tutaj wizję waszej przyszłości, ale przede wszystkim to nie będzie wszystko chaotyczne, tylko tu będzie kontrola nad tym, co się będzie działo dalej. Dlatego, że zaczniecie strategicznie myśleć. Nie tkwijcie jakby w strefie komfortu.
Bo możecie sobie niepotrzebnie wprowadzić takie rozdarcie decyzyjne, lęk przed ryzykiem. Ważne, żeby tutaj ruszyć do przodu i jakby popatrzeć nie tylko to, co jest tu i teraz, tylko właśnie zobaczyć przyszłościowo, co ta relacja Wam daje, co możecie razem zbudować. I tak samo Wasza pasja. Wielu z Was może odkryć jakąś pasję, jakąś kreatywność w sobie, która będzie czymś więcej niż to do tej pory. Będziecie mieli ochotę spróbować czegoś więcej, spróbować kompletnie czegoś innego, odważyć się wyjść ze swojej strefy komfortu i zrobić coś, co na początku byście powiedzieli, że jakaś szalona rzecz, a potem się okaże, że jednak chcecie rozwijać to dalej. Może się okazać, że nawet będziecie chcieli zarabiać z tego pieniądze. I działać tutaj gdzieś online, w internecie, gdzieś poza granicami, gdzieś wypuścić jakby wasze dzieła, twórczość w świat. Dom szósty to mamy pracę codzienną i zdrowie i mamy pazia monet, więc super. Nowe umiejętności, nauka nowych rzeczy, początek czegoś zawodowego. Możecie dostać też jakąś wiadomość w sprawie zawodowej. W tym roku będą małe kroki, ale w przyszłości dadzą Wam duże efekty. Zacznie się tutaj coś, co może na pierwszy rzut oka nie będzie dawało dużych pieniędzy, ale to jest taki praktyczny start dla Was. Wielu z Was decyduje się na naukę nowych umiejętności. Przede wszystkim trzeba tutaj wziąć odpowiedzialność i wprowadzić taki realny plan w kwestii Waszego rozwoju i skupić się na konkretnych celach. Nie iść ślepo przed siebie, tylko po prostu założyć, gdzie chcecie dojść, co chcecie osiągnąć, ile chcecie zarabiać i zrozumieć też, że rozwój w kwestiach zawodowych to też jest temat taki, że potrzeba tutaj cierpliwości, dlatego że nie wszystko się zadzieje z dnia na dzień, ale to, co włożycie teraz, tą energię, tą siłę swoją, to przyniesie korzyści w przyszłości. Także bardzo dobry start, potencjał do zbudowania czegoś nowego, ale musi tutaj być jakby po waszej stronie też chęć nauki, rozwoju i pójścia, słuchajcie, dalej. Jeżeli chodzi o wasze zdrowie, będzie tutaj stabilnie, ale zwróćcie uwagę też na to, żeby kontrolować swoje zdrowie. Czyli jak się przeziębicie, to odpoczywacie. Jak coś się dzieje, robicie jakieś badania raz w roku, dwa razy do roku, po prostu dbacie też o to swoje zdrowie. Więcej spacerów, więcej przebywania w naturze, więcej uprawiania sportu. Także widzę tutaj też, że to zdrowie będzie spokojne po prostu, ale też oparte o to, że Wy będziecie się tym interesować. Także to też się nie będzie działo samo, więc warto tutaj wprowadzić jakąś taką fajną rutynę, która może nie będzie jakaś mega rozrywkowa, ale wiecie, wprowadzić po prostu w plan dnia jakieś spacery raz dziennie, czy jakiś taki odpoczynek regeneracyjny 15 minut dziennie, czy nawet godzinka, w zależności każdy z Was ile ma czasu, żeby to był Wasz taki codzienny rytuał dla swojego zdrowia, też dla odpoczynku Waszej głowy.
Dom siódmy mamy związki i partnerstwo. I mamy tutaj dziewiątkę buław, więc niektórzy z Was mogą być zmęczeni relacyjnie, albo może to być sytuacja, gdzie będziecie musieli bronić swoich granic w relacji. Ktoś może sprawdzać, jak daleko dacie sobie przesunąć te swoje granice. Możecie też mieć poczucie, że za dużo już przeszliście. I to będzie rok, w którym, słuchajcie, trzeba jasno określić, czego już nie akceptujecie, bo Wy przetrwaliście bardzo dużo. Mimo że było dużo różnych prób, to i tak macie tutaj siłę. I ważne, żeby się tutaj nie poddawać, bo wielu z Was może być zmęczonych też walką w związkach. Wiecznie musicie stawać w swojej obronie, wiecznie musicie pilnować swojego stanowiska. Natomiast tak jakby czuję, że to jest końcówka jakiegoś ciężkiego okresu, że jeszcze troszeczkę, jeszcze pewne rzeczy trzeba tutaj ustalić, dokończyć i wszystko tutaj się wyklaruje. Fakt faktem mogliście mieć ciężki okres w relacji, bo na przykład przepracowywaliście dużo różnych rzeczy, albo po prostu był cięższy okres w relacji, ale czuję, że tutaj dosłownie jeszcze troszkę i się to ustabilizuje. Ósemka, mamy transformację i wspólne finanse. I macie tutaj kapłankę, więc mogą tutaj być jakieś ukryte informacje, ale bardzo ważna będzie tutaj wasza intuicja. W sprawach wspólnych pieniędzy albo emocji nie wszystko może być powiedziane wprost, więc słuchajcie swojej intuicji bardziej niż słów, bo wy bardzo dużo możecie tutaj przeczuwać. Ale też w kwestii transformacji czuję tutaj bardzo mocno, że wy będziecie pracować nad sobą. Wy jesteście osobą, która potrafi wejść w głąb siebie, która ma bardzo mocne połączenie ze swoją podświadomością. Tutaj jest bardzo mocna akceptacja siebie, procesu, w którym jesteście na ten moment i widzę takie bardzo mocny duchowy wgląd, przez co to też pomaga Wam zakończyć i przepracować pewne lekcje. Okej. Jeszcze też bardzo mocno czuję, że w tym roku, jeżeli chodzi o Wasze wspólne finanse, to Wy też będziecie czuli, w co włożyć pieniądze, w co zainwestować, ile odłożyć. Tutaj intuicja jakby Was bardzo mocno będzie kierować. Dom dziewiąty mamy rozwój, podróże i światopogląd. I mamy tutaj siódemkę buław. Będziecie bronić swoich przekonań. Mogą tutaj być możliwe spory ideologiczne z kimś, albo potrzeba postawienia granic właśnie w tematach jakichś światopoglądowych. To też rok, w którym Wy nie będziecie ustępować łatwo. Wy tutaj będziecie bronić swojej pozycji. Nieważne, czy dyskutujecie na jakiś temat, czy chodzi o jakąś sytuację w pracy, czy w relacji. Tutaj trzeba będzie zawalczyć o swoje. Możecie też czuć taką presję z zewnątrz, że na przykład ktoś będzie naciskał na wasz światopogląd, na wasz rozwój. Jakby ktoś będzie próbował kierować tym, w którą stronę macie iść, ale wy macie tutaj stanąć za sobą. Jeżeli macie ochotę się rozwijać, jeżeli macie ochotę podróżować albo zobaczyć coś więcej, doświadczyć, to macie tego, słuchajcie, obronić. Nie poddawajcie się tutaj jakiejś presji.
Wielu z Was też może być zmęczonym takim udowadnianiem wszystkim, że jesteście na etapie, nie wiem, rozwoju, że chcecie podróżować, że chcecie zobaczyć coś więcej w życiu, że chcecie coś doświadczyć. Ktoś tutaj widzę ewidentnie, że może nie rozumieć Waszych kierunków i tego, co Wami kieruje, ale to też chodzi o to, że to jest Wasze życie, więc jeżeli Wy tak czujecie, to to jest tak naprawdę Wasza sprawa i nie musicie się tutaj ani tłumaczyć, ani szukać zrozumienia wśród innych. Dom 10 mamy kariera i pozycja społeczna i mamy tutaj rycerza monet, czyli słuchajcie, na spokojnie, powolny, stabilny rozwój. Może bez fajerwerków, ale będzie skuteczny. Będziecie sobie budować swoją pozycję waszą konsekwencją, a nie, słuchajcie, ryzykiem. Bardzo ważna będzie wasza wytrwałość tutaj i odpowiedzialność za siebie i swoje wybory. I tutaj widzę naprawdę stabilny rozwój, ale ważna będzie tutaj cierpliwa praca. I żebyście patrzyli też długofalowo, jeżeli chodzi o wasze działania. Nie tylko tu i teraz, ale co wam przyniesie korzyść w przyszłości, czyli na przykład robicie teraz jakiś kurs, poprawiacie swoje jakieś umiejętności, dorzucacie coś do swojego CV i owszem, na ten moment na przykład wydaliście pieniądze na jakieś szkolenie, ale wiecie, że to podniesie wasze kwalifikacje i w przyszłości na przykład macie szansę dostać jakieś większe, lepsze stanowisko albo na przykład otworzyć swoją firmę, a brakuje wam na przykład jakichś szkoleń czy papierów do tego, żeby to zrobić, więc tutaj będzie bardzo też taka mocna świadomość tego, że ile włożę teraz pieniędzy w swój rozwój, czasu, to to mi odda w przyszłości. Więc bardzo fajnie, bo widać tutaj, że wam się chce. Tylko nie będziecie tego robić na wariata. Na spokojnie, ale powolutku do przodu. Czyli nie ma tu cofania się. Ok, dom 11 mamy przyjaciele, przyszłość i plany. I macie tutaj słońce, więc super, bo będziecie mieli dużo wsparcia od strony waszych przyjaciół, waszych bliskich. Widać tutaj naprawdę sukces w tym roku, ale przede wszystkim co do waszych planów, to będzie tutaj jasność kierunku, w którą stronę ja zmierzam. I projekty z ludźmi tutaj mogą przynieść Wam realne rezultaty i satysfakcję. Możecie mieć bardzo dużo też energii, bardzo dużo takiego fizycznie zdrowia do tego, żeby działać w kwestii Waszej przyszłości, Waszych planów. Tutaj jest bardzo dużo energii do tego, tak, chcę odnieść sukces, chcę odnieść zwycięstwo. Niektórzy z Was mogą planować dziecko bądź zostać rodzicem. I widzę tu dużo takiej energii właśnie szczęścia, przygody, niech się dzieje, rozwijam się, idę do przodu, nie zatrzymuję się. Wiecie, taki bardzo dużo takiego entuzjazmu, że mimo wszystko, mimo różnych jakichś tam sytuacji, które się pokażą w ciągu roku, to Wy i tak macie tą energię, dobra, ruszam. Już wszystko jest dla mnie klarowne, wiem, w którym kierunku idę i działam sobie cały czas. Więc zwracajcie też uwagę na swoje zdrowie, jak macie jakiś brak energii, to żeby właśnie zadbać w tym okresie o siebie, bo mogą być takie sytuacje, że będzie chwilowy spadek, ale to jest moment, żebyście dali sobie też na wstrzymanie.
Ok. I dom 12 mamy podświadomość. Ósemka buław. Słuchajcie, pod koniec roku wszystko przyspieszy. Będzie dużo decyzji do podjęcia, dużo wiadomości, będą cały czas jakieś zmiany, po prostu tempo tutaj rośnie, przyspieszy. Mogą być tutaj podróże, nie będzie czasu na zastanawianie się, tylko po prostu bierzesz tą robotę czy nie, decydujesz się na to czy nie, kupujesz to czy nie, więc Wy też tutaj pójdziecie, ja bardzo czuję mocno z prądem, Wam też to będzie pasować, że w końcu wszystko rusza, że tutaj nie ma stagnacji, że wszystko zaczyna się rozwijać, więc fajnie, bo to, co było planowane u Was po cichu na początku roku, zacznie się w końcu materializować. Zobaczycie, że to, co tutaj zasialiście na początku roku, to w ciągu całego roku to już naprawdę zacznie przynosić korzyści, więc naprawdę super. I to naprawdę dla Was będzie rok strategiczny. I owszem, może na zewnątrz wyglądać dość tak spokojnie, ale właśnie w środku Was będzie dużo planowania, dużo ustawiania różnych rzeczy i słuchajcie, naprawdę finansowo i zawodowo bardzo stabilny wzrost. Relacyjnie może tutaj być decyzja właśnie na temat Waszej przyszłości, ale też test, słuchajcie, granic. Więc zwróćcie tutaj na to uwagę, jeżeli ktoś zbyt mocno, jeżeli czujecie, że ktoś Wasze granice przekracza, to to jest moment, żeby przede wszystkim postawić te granice i zastanowić się, dlaczego tak jest. To dla niektórych z Was może być po prostu lekcja do odrobienia, że najwyższy czas też w tych relacjach zadbać o siebie, a nie tylko dla innych i dawać sobie przekraczać granice na przykład dla świętego spokoju. A dobra, okej, byleby się nie kłócić. Bo zwróćcie uwagę na to, co się później będzie działo was w środku, jeżeli będziecie już czuć w środku, że was zaczyna po prostu gotować, bo znowu wy musieliście, nie wiem, ustąpić, musieliście zapomnieć o sobie, żeby zrobić coś dla kogoś, bo wszystko można, słuchajcie, z głową. Tylko poświęcanie się bardzo szybko, tam jest bardzo cienka granica do tego, od poświęcania do bycia ratownikiem. A wasze emocje i to, czego wy chcecie od życia, to, czego wy potrzebujecie również, tak samo jest ważne. Dobrze, zobaczmy sobie w takim razie, co w miłości. No słuchajcie, w miłości jest mocno, dlatego że <laughs> wypadły Wam same wielkie arkana. Magik, cesarzowa, cesarz, czyli mamy parę idealną wręcz. Obydwie charakterne, ale idealna para. Ktoś może być urodzony 13 kwietnia, tu widzę. Ktoś może być urodzony w październiku, ktoś może mieć 43 lata. Ktoś może być ze stycznia, marca, kwietnia.
Okej. Słuchajcie, w tym roku, jeżeli chodzi o takie długofalowe związki, długoletnie, to ktoś w końcu zaczyna działać świadomie. To może być rozmowa, decyzja, inicjatywa właśnie naprawcza, bo mieliście tam wcześniej w domach dziewiątkę buław. To znaczy, że wasz związek też już przeszedł swoje. Jest zmęczenie, jest obrona, mógł tu być, słuchajcie, dystans, tylko magik mówi o tym, że robicie tutaj konkretnie jakieś kroki albo kończycie przeciąganie liny. I właśnie cesarz i cesarzowa to bardzo silny sygnał ustawienia ról. Może być przejęcie odpowiedzialności przez partnera albo właśnie wspólne ustalenie zasad i decyzja na przykład o stabilizacji właśnie dom, dziecko też Wam wcześniej wyszło, wspólne finanse również. Jeśli obie strony tutaj będą chciały, to wejdziecie na wyższy poziom. Wyjdziecie tutaj z kryzysu o wiele bardziej mocniejsi, słuchajcie. I to nie będzie rok biernego trwania, tylko właśnie rok decyzji o budowaniu, o wejściu na wyższy poziom albo po prostu zakończeniu walki. Dla singli tutaj też jest bardzo ciekawie, dlatego że ktoś tutaj wyjdzie pierwszy. I to nie będzie przypadkowe spotkanie, bo to może być osoba bardzo konkretna, ktoś ustawiony zawodowo, ktoś też dominujący, ale stabilny. I słońce właśnie daje bardzo duży potencjał szczęścia, ale jeśli tylko nie wejdziecie w relację z lęku. Coś może się naprawdę wydarzyć nagle pod koniec roku, albo szybki rozwój relacji, nagła decyzja, jakieś takie szybkie tempo. Także słuchajcie, będzie się tutaj mocno u Was działo. Okej. Co w pracy i finansach? Słuchajcie, karty super, ale jest tutaj jedna ważna informacja, ale to będziemy mówić po kolei. Dlatego, że widzę tutaj naprawdę wyraźny sygnał ekspansji, rozwoju. Będziecie patrzeć dalej, będziecie wychodzić poza to, co jest Wam znane. I As Buław mówi właśnie o nowym impulsie zawodowym, jakiś nowy projekt, nowa energia, coś nowego. To może być start własnego projektu, własnej firmy, rozszerzenie działalności, jakąś nową propozycję albo zmianę zakresu Waszych obowiązków. I właśnie to idealnie pasuje z tym paziem monet, którego mieliście w szóstym domu, więc uczycie się czegoś, co otwiera Wam nowy kierunek. Tylko właśnie czwórka kielichów tutaj jest mała pułapka, bo możecie nie zauważyć szansy, dlatego że jesteście albo zmęczeni, albo zniechęceni jakąś rutyną. Ktoś może dać Wam jakąś opcję, jakąś szansę, jakąś okazję, jakąś wiadomość, a Wy możecie pomyśleć, a to nie jest dla mnie.
Nie odrzucajcie nowej propozycji tylko dlatego, że boicie się wyjść ze strefy komfortu, więc obejrzyjcie to z kilku stron dosłownie, na spokojnie. Nie róbcie od razu, nie, dobra, jakby to nie moja bajka, tak? Bo dziesiątka kielichów mówi o satysfakcji, czyli poczucie spełnienia, harmonia między życiem prywatnym a zawodowym. To może być projekt, który da Wam radość, nie tylko pieniądze. To może być dla niektórych z Was spektakularny awans albo niesamowity wzrost w kwestiach właśnie finansowych czy Waszej pozycji zawodowej. Możecie mieć właśnie takie poczucie, że wreszcie czuję, że to, co robię, ma sens. Więc bardzo duże rozszerzenie Waszych możliwości, nowa szansa zarobkowa, tylko właśnie potrzeba tutaj mądrej, przemyślanej decyzji. I jeśli pochwycicie się tego, co jest dla Was dobre, to widzę tutaj naprawdę stabilizację i zadowolenie. A w połączeniu z umiarkowaniem, które mieliście wcześniej, to właśnie wygląda na stabilny rok, ale z dużym potencjałem wzrostu. Tutaj nie ma hazardu, więc naprawdę super to wygląda. Zobaczmy sobie też jeszcze radę na cały ten rok. Niedźwiedź. Ta karta mówi jednoznacznie jako rada, że macie wejść w swoją siłę i przestać udawać, że jej nie macie. Bo w tym roku macie bardzo duży potencjał do większych pieniędzy, lepszej pozycji, większej odpowiedzialności, ale też większego wpływu. Tylko że pod jednym warunkiem, że przestaniecie sobie umniejszać, więc nie oddawajcie władzy, negocjujcie tutaj, stawiajcie warunki, bo jeśli coś jest wasze, to brońcie tego. Myślcie tutaj długoterminowo. Chodzi tutaj o wasz kapitał, zasoby, wasze bezpieczeństwo. Budujcie coś, co będzie rosło, a nie tylko coś, co wystarcza. I nie kontrolujcie, ale nie pozwalajcie też sobą manipulować, bo wasza siła to nie agresja. Wasza siła to spokojna dominacja, ale właśnie przez stabilność. Uważajcie tutaj na zazdrość, na potrzebę dominacji, ale też na upór w pewnych kwestiach. Bo jeśli wejdziecie za bardzo w kontrolę, to stracicie też tą lekkość. Ale jeśli wejdziecie w waszą spokojną moc, to tutaj wygracie. Więc nie umniejszajcie sobie, żeby inni czuli się bezpiecznie, bo to jest rok, w którym macie wejść poziom wyżej i finansowo, i życiowo. Ale musicie też zaakceptować własną siłę. Więc moi drodzy, takie było przesłanie. <clears throat> Mam nadzieję, że dostaliście tutaj jakieś wskazówki. Dziękuję Wam za to, że jesteście i widzimy się w kolejnych filmach.